Cześć kochani, Marek Malec z tej strony, z Bestpalm.pl. Czapeczka poprawiona, wszystko dobrze. Jest zimno, jest 6 listopad, nie mylić z 6 grudnia, to jeszcze nie będzie Mikołaj. <laughs> Chociaż ja już prawie wyglądam jak Mikołaj, brodę mi doczepić, wiek mam odpowiedni, także kto wie, może bym się nadał, może się kiedyś będę wynajmował, jak nie będę miał co robić. Ale nie o Mikołaju tutaj mowa. Dzisiaj chcę dla Ciebie nagrać film, jak urosły moje rośliny, czyli podsumowanie sezonu, część pustynna. To jest ta część, której ja nigdy nie zabezpieczam, gdzie nigdy tutaj nic się nie dzieje takiego, że jest jakaś grzałka, jakaś budka, jakaś... Nic, po prostu nic. Jak coś żyje, to żyje, jak nie żyje, to po prostu... Do, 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 do. No takie jest życie, że kiedyś musi się skończyć. I teraz właśnie chcę Ci pokazać, jak te rośliny urosły. Czy w ogóle urosły, czy tu w ogóle coś się zmieniło. Bo może nic się nie zmieniło, bo to są rośliny, które nie rosną jakoś mega szybko. Ale zaraz się przekonasz. Uwaga, zaczynam od początku. Skończyliśmy ostatnio na Trachycarpusie Wagnerianusie, mega cudnym stworzonku. I tutaj mamy jukę rostratę, która się nie bieszczy w słońcu. A już teraz w zasadzie nie w słońcu, tylko w cieniu, bo słońce zostało już tylko tutaj, bo jest godzina koło 16. Tak ona wygląda, jak dla mnie. Juki to w ogóle ta czy ta, to są najlepsze egzotyki do naszych ogrodów, bo tu nie trzeba zabezpieczać, nic nie robimy. Nic nie robimy. Oczywiście możemy postawić daszek co najwyżej lub na czas opadów zakryć agrowłókniną czy czymś, co nie przepuszcza wody, ale to na chwilę, tak? I nic nie grzejemy, bo nie ma po co, bo to jest potęga, bo to jest siła, bo szkoda gadać. Ale już mówię, czy ona w ogóle urosła? Pierwsze, bo często pytacie, kiedy została posadzona. Sam ostatnio wszystko sobie posprawdzałem i została posadzona w 2017 roku, więc jest tu ze mną już 6 lat. Czas leci. I teraz tak. W zeszłym roku miała 130 cm, a w tym roku ma 145, więc urosła 15 cm na rok. 145. I teraz tak, jakby co roku przyrastała 15 cm, to było 160, 100, no powiedzmy za 4 lata miałaby 2 metry, gdyby tak było, ale byłby czad. Dwumetrowa rostrata, to już byłoby coś. Ciekawy jestem, dajcie znać w komentarzu, czy to jest w ogóle możliwe. Daj znać w komentarzu, czy twoim zdaniem to jest możliwe, czy tak się da. Ale ładna, co? Ja ją uwielbiam i kocham, ale nikomu nie mówcie. Dobra, następna. To jest <laughs> juka Linearifolia. I popatrz. Trzy głowy. Jedna głowa już się rozdzieliła pięknie. Pokażę od drugiej strony. Druga głowa, widać?
I trzecia głowa. Ale bombeczka, co? Dla mnie to jest po prostu... No aż się tak w tym zakochałem. Nie wiedziałem, że mogą być trzy tak równe głowy po kwitnięciu. Już mówię, kiedy ona została posadzona. Gdzie mam karteczkę? Mam 2021, czyli 2 lata temu. Tak, w zeszłym roku ona zakwitła i była taki klaputek, jak to po kwitnięciu. Ale teraz to jest okaz. Teraz to jest cudo. I ona tak samo wytrzymuje jak rostrata około minus 20 stopni. Niesamowita roślinka. I teraz tak. W zeszłym roku ona miała równo 100 centymetrów, a w tym roku ma 115. Tu, du, du, du. Nieźle to idzie, co? <laughs> Ja na przykład jestem mega zadowolony z takiego obrotu sprawy. O juki się nie martwię, niech se rosną jak szybko chcą, bo tutaj nic z tym nie muszę robić. I to jest bajka. Zresztą niedługo spadnie śnieg prawdopodobnie, bo to nigdy nic nie wiadomo, czy w ogóle będzie śnieg, ale jeśli spadnie, będą przykryte śniegiem. Zresztą nagram film, to zobaczysz. Lecimy dalej. Tutaj mamy Dasylirion wheeleri, który w tym roku sobie kwitł. No i po tym kwitnięciu to wiadomo, szału nie ma, nic tu z boku nie, gdzieś z boku pewno, o tu już z boku wyrasta taki potężny, nie wiem czy widać, potężny, o tu. On wytrzymuje około minus 18 stopni, to jest trawa drzewiasta, także prawdopodobnie, mam nadzieję z dużą dozą prawdopodobieństwa, że nic mu tu nie będzie. Ja go nawet nie mierzę, nie ma sensu tego mierzyć. Tak samo w sprzedaży, oni go nie sprzedają jako rośliny 1,30 m, 1,50 m, tylko w donicach. Czy szerszy, większy, no bo to po prostu nie ma jak tego inaczej sprzedać. I on jest tutaj posadzony, już wam powiem, nie powiem, bo nie mam zapisane, ale też, nie, też 2 lata temu, one tu wszystkie były posadzone 2 lata temu, to było jedno wielkie sadzenie wtedy. Uciekam dalej i pokazuję kolejne rośliny. No, tu taka niezła gwiazdeczka, ta pierwsza. To jest Yucca treculeana. Tutaj są różne opinie co do tego, ile ona w stanie jest wytrzymać. Ale patrzcie, teraz zauważyłem. Nie mam czasu się temu przyglądać, nie wiem, czy to będzie widać. <laughs> Mała wyrasta, ale czad. Jaka ładna. Ciekawe, czy ona będzie mniej wytrzymała, czy ją jakiś mniejszy mróz może zabić. Przekonamy się niebawem. Tutaj mówią, że ta juka wytrzymuje około minus 16, minus 18. No, przekonamy się. U mnie dwie zimy ma za sobą. Dwie? Tak, chyba dwie zimy. Czeka moment, odpalę tutaj. Nie, 2022 została posadzona. Czyli ma jedną zimę za sobą, ta konkretna tutaj.
No ale przezimowała bardzo dobrze. To wszystko, co tutaj jest, to są nowe liście. Nawet nie będę ich liczył, bo jest ich na pewno ze 20, a może spróbuję. Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21 i ten gruby szpicak. O, można go rozdzielić. Około 21 liści. <laughs> Nieźle, co? I ciekawe, jak ona będzie wyglądała na tym pniu, bo taki fajny pień się tutaj tworzy. Ona rośnie na wysokim pniu, do kilku metrów może dorosnąć. No, jestem mega ciekawy, jak to będzie wyglądało. I teraz tak, czy ona coś urosła na wzrost? Myślę, że trochę. Może z 10-15 centymetrów. Ja jej niestety w zeszłym roku nie zmierzyłem. W tym roku zmierzyłem ją po raz pierwszy i ona ma 140 centymetrów w tej chwili. 140 centymetrów. Przekonamy się na przyszły rok, czy będzie jej po prostu tu dobrze. Zresztą zobaczymy, jaka będzie zima, tak? Jak zwykle mówią, że to będzie zima stulecia i wszyscy zgniemy niechybnie, bo pewnie będzie minus 6 stopni, taki będzie mróz. <clears throat> Ale o tym się niebawem przekonamy. Tutaj z tyłu juka aloifolia marginata z kolorowymi liśćmi, dwukolorowymi. One tak, jak one zaczynają zasychać, <laughs> robią się lekko czerwonawe, aż całe czerwone i zaschną. Ja tu nie obciąłem jeszcze ani jednego liścia od czasu, jak ona tutaj sobie żyje. Ona była posadzona w roku, ona chyba 2 lata tu ze mną jest, tak mi się wydaje, tak, 2-1. Czyli dwie zimy ma <laughs> za sobą. Niektórzy mówią, co ty, taka juka nie będzie tutaj rosła, ona w ogóle jest nieodporna. Ludzie piszą, że od minus 14 do minus 22. Taki zakres podają niektórzy ludzie, to znaczy, że taka może być niesamowita niespodzianka. Ale byk, co? Sztywna, piękna. I zaczyna mi się pokładać w tamtą stronę, ale tu wypuściła nową i tutaj na pniu wypuszcza kolejne dwie. Jedną i tu jeszcze będzie, o, i tu jeszcze jedną. Juka aloifolia. Będą na przyszły rok tylko 3, ale duże. 3 duże, no gdzieś takie, może nawet trochę większe. Jeżeli ktoś by chciał, to oczywiście jak najbardziej. W ogóle śladów mrozów po niej nie widać ani w zeszłym roku, ani 2 lata temu. Nie wiem, jak to jest możliwe, że czyżby ona była aż tak silna. Co tu ona ma w sobie? Co to jest? Jakaś deska? Urosła jej deska. Tak, aha, miałem powiedzieć, ile urosła. Uwaga.
Jakie ona ma tempo wzrostu? Ona miała centymetrów 140, a w tej chwili centymetrów ma 170. Nieźle, co? 170 centymetrów. Ja ją nie mierzę tak prosto, bo tak by się wydawało, że jest na prosto, nie? Ale muszę ją zmierzyć właśnie w ten sposób, dlatego że ona jest przegięta i ma 170 centymetrów. Urosła 30 centymetrów w sezonie i jestem bardzo, bardzo zaskoczony, <laughs> gdyby tak dalej rosła. Nie no, myślę, że to chyba niemożliwe, ale kto wie, kto wie, nawet niechby rosła 20 centymetrów na rok. No to za 5 lat kolejny metr. Kawał drzewa by się zrobiło, nie? Kawał drzewa. Juka aloifolia. W tej chwili pytałem w Hiszpanii w różnych miejscach, małych nie ma nigdzie. <laughs> Ludzie się dowiedzieli, że to jest wytrzymała roślina. Jak zwykle Marek Malec coś wprowadził na rynek i tu, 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 poznikało. Tak to jest. Jak się coś wprowadzi, to trzeba później szukać samemu. To by było tyle na temat juki aloifolii. Tutaj mamy jukę gloriozę variegatę. Słowo variegata lub w przypadku tej marginata oznacza to, że liście są dwukolorowe, zielone z takimi żółtymi obwódkami. I tutaj jest to samo, zielone z żółtymi obwódkami. Tutaj ciężko mówić o jakimś potężnym tempie wzrostu, ale w każdym bądź razie ta juka, ona jest u mnie też 2 lata, 2 latka tutaj sobie rośnie, 2021 i ona miała 80 cm na wzrost, a teraz ma centymetrów 90, więc urosła 10 centymetrów. Tych pni to ona już ma jeden główny, drugi, trzeci, tu wyrasta taki mały czwarty, o i tutaj piąty, szósty, 6 na 100%. 6 pni na 100%. I ona wytrzymuje około minus 20 stopni. No i tempo wzrostu nie jest jakieś zabójcze, tak jak tutaj widzisz. 10 cm urosła na rok. Zobaczymy, jak to będzie dalej. Bardzo polecam. Kilka takich roślin będzie w sprzedaży, jeżeli ktoś chce sobie zarezerwować małych, małych, takie jak lubicie. Tutaj jeszcze nie posadziłem Esperolae parviflora. Nie wiem, czy ona zostanie w tej donicy, bo już jest listopad. No nie miałem kiedy posadzić, a ostatnio to szczerze mówiąc o niej w ogóle zapomniałem. Tak to wygląda. Ona jest bardzo odporna, ale musi mieć tak sucho, po prostu jak pieprz. Dlatego ją tutaj wstawiłem pod ten taki niby daszek, chociaż no jak zacina, to w zasadzie nie ma tu żadnego daszku. Tutaj mamy drugi. Tutaj mamy drugi Wheeleri. Dasylirion wheeleri, jakieś mi tu krzaczory, kurde, urosły. O, Dasylirion wheeleri.
To taki sam jak tamten, około minus 18 stopni. Nic mu się nie stało. Jest tu ze mną już dwie zimy. Tak, dobrze powiem? Chyba dobrze, nie? Tak, dwie zimy przeżył, nic mu się nie dzieje. Dasylirion wheeleri, trawa drzewiasta. Bardzo, bardzo odporna roślina, najbardziej odporna ze wszystkich traw drzewiastych. Jeżeli ktoś poszukuje Dasyliriona jako trawę drzewiastą, to polecam tylko i wyłącznie wheeleri. Znaczy polecam też inne, ale te są najbardziej odporne. Tak to wygląda. Cofamy się, cofamy, cofamy, cofamy. I tutaj mamy Yucca Gloriosa Lone Star. Ta juka ma w tej chwili trzy pnie. Trzy, dobrze mówię. Raz, dwa, trzy. To widać. Kupę liści miała obciętych na wiosnę, bo było dosyć dużo grzyba. I ona, o, <laughs> tu następna też sobie wyrasta. I ona wytrzymuje około minus 20, minus 23 stopni. U mnie dwie zimy, nic jej się nigdy nie stało. Mam do zarezerwowania różne te rośliny. One rosną powoli, nie rosną jakoś mega szybko. Ta ma trzy, widać tu, nie? Piękna jest. Tutaj sobie elegancko kwitnie, wytwarza bardzo duży kwiat, jak każda juka. Tutaj ze środka cyk, cyk, cyk. Ma z 1,5 metra. Ta akurat ma białe, wielkie kwiaty. Yucca Gloriosa Lone Star. I mogę powiedzieć, czy ona coś urosła, sobie zapisałem mimo wszystko. Nic nie urosła. Miała 110 cm, ma 110 cm. Może dlatego, że miała dużo poprzednich liści, które zostały ucięte i tamte liście mogły być po prostu długie, dłuższe niż są te. Tak to wygląda tutaj w tym miejscu. Yucca Gloriosa Lone Star. Można rezerwować. Bardzo, bardzo silne juki. Zresztą, no jak sami widzicie, wszystko co tutaj rośnie jest mega silne, bo nigdy nie było zabezpieczone. Nigdy. <laughs> To jest ciekawa historia, to już się będzie śmiać. Na pewno to jest kordylina. Kordylina, która nie chce umrzeć, jak to się mówi. Jest tu ze mną już te dwie albo trzy zimy nawet. Już nawet tego nie liczę, bo ja ją traktuję ciągle jak trupa. Ona ciągle odbija z ziemi. Tutaj rosną jakieś habany. Tu był pień w tym miejscu i ona ciągle wyrasta obok. Ginie na mrozie i wyrasta, ginie i wyrasta i tak w kółko. I ciągle obiecuję, że coś jej zrobię, jakiś domek, jakąś budkę. Nigdy jej nic nie robię. Może w tym roku, ale jakoś wątpię, nie wiem. Nie mogę się nigdy za to zabrać. Napiszcie, czy powinienem coś zrobić, czy powinienem ją tak zostawić. Dobre pytanie.
Lecimy dalej. Tutaj mamy zieloną rostratę. No, ona w zeszłym roku kwitła. Jest tutaj ze mną dwie zimy. Dwie albo jedną. Czekaj, czy ja mam to gdzieś zapisane? Już sprawdzam na swojej rozpisce. Nie idzie tego wszystkiego zapamiętać. <clears throat> 21 została posadzona, czyli no dwie zimy ma za sobą, tak? No i tak, ona kwitła, tutaj w tym miejscu widać i to jest wszystko nowe, a tu jest ślad po kwiatku. Tak wygląda, to są świeże, świeże listki. Tak jak mówię, one po kwitnięciu są bardzo, bardzo słabe. Cieszę się, że ta nie glorioza, ta linarifolia tak pięknie po kwitnięciu się zebrała. I zobaczymy, jak będzie z tą. Bardzo silna roślina, glorioza, nie glorioza, już wszystko mi się myli. Rostrata, która jest zielona, specjalnie ją posadziłem, bo to jest anomalia po prostu. Rostraty normalnie są niebieskawe, a ta jest totalnie zielona. To może być prawdopodobnie, <coughs> przepraszam, jakaś hybryda. No patrz. To jest rostrata <laughs> i to jest rostrata. No zupełnie inna bajka, nie? Około minus 20 stopni, bez problemu wytrzymuje, także nic tutaj nie robię. Ha, okej. Patrzymy dalej. Tutaj mamy jukę rostratę niebieską, a w zasadzie to one są dwie. To była taka juka, która były dwie sztuki w jednej doniczce posadzone. Mówię, a zostawię sobie i zobaczę, jak to będzie wyglądało. I ona też jest tutaj ze mną, już mówię, 2 lata, bo one wszystkie wtedy te rośliny były tutaj posadzone i ona miała 50 cm, w tej chwili centymetrów ma 60, więc takie maleństwo urosło około 10 cm w rok. Ta nic nie urosła po kwitnięciu, ta urosła 10 cm i najlepiej niech nie kwitnie, jak dla mnie. Nie musi kwitnąć, ja te kwiatki znam, nie robią już na mnie wrażenia, a za to kocham te rośliny. Tutaj mamy agawę owatifolię, która rośnie bez żadnego zabezpieczenia, też dwie zimy. Coraz bardziej się rozrasta, coraz jest szersza, nigdy jej nie mierzyłem. A, i teraz też jej nie zmierzyłem. No ale co, wielka jakaś potężna nie będzie, bo ona będzie no maksymalnie w wysokość to chyba z metr, metr 30. No i na szerokość może być taka sama. Zobaczymy, jak to tutaj będzie, bo tutaj mam zaraz ścianę budynku.
Tak wygląda agawa ovatifolia, która wytrzymuje około minus 16 stopni. Co prawda, jak ona tu rośnie, jeszcze minus 16 stopni nie było. Było chyba minus 13 albo minus 14 najzimniej przez te dwie ostatnie zimy. I tak sobie tutaj rośnie. Tutaj obok mamy jukę faksonianę, która też jest dwie zimy. Bardzo coś ona się kiepsko czuje, nie może się zebrać. Ona była, jak ją sadziłem, trochę chora, trochę zagrzybiona. No i tak się zbiera, dochodzi do siebie. Ona też wytrzymuje około minus 20 stopni. Bardzo, bardzo powoli rosła. Nic jej tutaj nie mierzę, bo ona nic nie urosła. Że ja mam to zapisane, że ma teraz 40 cm. O, tyle mogę powiedzieć, bo tyle ją ostatnio zmierzyłem. Tak wygląda juka faksoniana młoda. Bardzo, bardzo powolne przyrosty. Wypuściła nowych liści z 10 i zobaczymy, co się będzie działo. Tutaj jakaś przymierająca jest agawa huahuensis. Nie wiem, co jej jest, bo tu też koty srają na potęgę. Może to ma coś z tym wspólnego, bo normalnie ona jest mega wytrzymała. A tutaj, o, no nie, to jest zgnite. Także tu nic z tego nie będzie. W to miejsce się posadzi coś nowego na wiosnę. Tu jest agawa neomexicana, która wytrzymuje minus 25 stopni. Ona też w zeszłym roku sobie kwitła. To jest bardzo, bardzo rzadka roślina. Javier mi to załatwił po znajomości, że tak powiem. Miał chyba 3 sztuki albo 4. I jedną dostałem ja. I tak ona sobie wygląda. To jest roślina, która nigdy w życiu nie będzie duża. Taka piętra niskiego, dlatego ona rośnie tutaj sobie z przodu. Na pewno nigdy nikogo nie zasłoni. Tutaj mamy jukę filiferę, o której się mówi, że ona jest bardzo niewytrzymała na wilgoć. No i co ja mogę powiedzieć? Dwie zimy tutaj jest. Nigdy w życiu nie była zakrywana, grzana, z wilgocią. Miała no, dużo do czynienia, tak? Rośnie sobie pięknie, wypuszcza masę nowych liści. I ile urosła, czy mam zapisane, już sprawdzam. To jest juka filifera. Miała 40 cm, ma 60. No, czyli 20 cm sobie, 20 cm sobie urosła. Zobaczymy, co będzie po tej zimie. Zobaczymy, jaki będzie mróz. No i wtedy będziemy się przekonywać, jaka ona jest silna. Tutaj mamy opuncję, kaktusik mrozoodporny. A tutaj mamy jukę thompsonianę, która też wytrzymuje około minus 18 stopni.
Cienkie liście, zielone. Zobaczymy, jak ona się będzie miewać po kolejnych i czy będzie rosła. Też chyba nawet nie mierzyłem, czy urosła, ale nie, na pewno muszę powiedzieć, ile ma, tak, żebyśmy na przyszłość wiedzieli. Thompsoniana ma 40 cm, a i mam zapisane, że w zeszłym roku też miała 40, więc nie urosła kompletnie nic. I tutaj ostatnia roślina to jest Yucca baccata, która muszę szczerze przyznać, że wygląda zupełnie inaczej niż ostatnie, które bakaty kupowałem. I coraz bardziej skłaniam się ku temu, że to jest jakaś hybryda. Nie mam pojęcia jaka, z czym może być pomieszana, ale zapewne jest to hybryda Yucca baccata. Ta, które teraz sprowadzam na bieżąco, wyglądają zupełnie inaczej, są bardziej niebieskie. A może to jest po prostu jakaś zielona odmiana Yucci baccaty. Tak też może być, bo w tych roślinach to bardzo, bardzo dużo jest tych różnych rodzajów, pododmian jakichś takich z różnych rejonów na przykład są i tym się mogą od siebie różnić. Ona też, no tutaj kurde, patrzcie, robili mi rynny, teraz to zauważyłem. Facet mi obiecał na 100%, że tutaj będzie łapać śniegu. I ja nawet za niego zapłaciłem. <laughs> I teraz zauważyłem, że go nie ma. Ale gościa mało nie zabiłem, także nie będę go już wołał, bo to była długa historia. Może kiedyś nagram. Ale pierwszy raz w życiu się z kimś szarpałem. Także tak, Yucca baccata, Yucca thompsoniana, Yucca filifera, Yucca neomexicana, Yucca faxoniana, Agava ovatifolia, niebieska Yucca rostrata, zielona Yucca rostrata. Tutaj jest kordylina, wiecznie żywa, Yucca gloriosa, Yucca gloriosa variegata. Tutaj mamy Dasylirion wheeleri. Tu jest nieposadzona jeszcze Esperolae parviflora. Tutaj mamy agawę, co ja gadam, Yucca aloifolię. Tutaj mamy Yuccę treculeanę. Z tyłu za nią ten, co w tym roku kwitł, Dasylirion wheeleri. Yucca linearifolia, Yucca rostrata. No i obok jeszcze, a <laughs> nie wiem, czy mówiłem w tamtym odcinku, to świeżo posadzone drzewo oliwne. Jego oczywiście nie będę mierzył, jak rośnie albo coś, bo to w ogóle nie ma żadnego sensu, bo ono, nie, znaczy te, jak to się mówi, gałęzie może być mega długie, tylko że mi nie o to chodzi, tak? Ja je będę przycinał, formował na takie kulkę, żeby ona była taka foremna, kształtna i ładna. I zobaczymy, jak będzie wyglądać po tej zimie. Tak wygląda zakątek pustynny. Każdy może taki sobie zrobić. O te rośliny w zasadzie no nie trzeba dbać pod względem ani podlewania, bo one nie lubią wody, ani okrywania. No wiadomo, jak będzie dawało nawozy. Nawozy każda roślina lubi, bo wtedy po prostu sobie lepiej rośnie, ma więcej siły, wigoru, takiego kopa ma, nie?
Tak to wygląda od tej strony. Naprawdę juki są mega. Wiem, że wszyscy kochamy palmy, ale tutaj zawsze musimy je na zimę zabezpieczyć. Znaczy zawsze, może kiedyś będą takie zimy, że nie trzeba będzie. U mnie dopiero jedna, mam palmę w ogrodzie 18 lat. Jedna zima była taka, kiedy nie trzeba było zabezpieczać roślin. A tych roślin, palm. A tamte oczywiście nie zabezpieczam wcale, bo nie ma takiej potrzeby. Zachodzi słoneczko nad górami, bo ja tu mieszkam przy górach. Także życzę Ci wspaniałego dnia. Jeżeli chcesz to zarezerwować, to możesz dzwonić, pisać, WhatsApp, nie wiem, TikTok, Messenger, co tam masz, gołębia nawet pocztowego możesz wysłać, by mi nasrał na rynny nowe. I pamiętaj, że zapalmiamy Polskę z BestPalm.pl. Cześć!